Podkreślić, tutaj wszystko już powiedział. Ja chciałbym też dodać, że to dobre spotkanie i rzeczywiście zmieniało się tutaj w tym meczu bardzo dużo. Ale chciałem podkreślić jedno, że poziom sędziowania nie dorównywał temu poziomowi gry, tak? To sędziowanie było według mnie skandaliczne, tak? Były faule, które były nieodgwizdane. Ja myślę, że sędzia w pierwszej połowie powinien podyktować rzut karny dla Łęcznej, tak przynajmniej mi się wydawało. Zresztą to chłopcy potwierdzają, że był tam rzut karny. I naprawianie błędu z pierwszej połowy błędem w drugiej połowie, no to po prostu nie ma nic wspólnego jakby z futbolem. A tak było rzeczywiście, bo przecież ten rzut karny był zupełnie... Ja takich miękkich rzutów karnych to nie widziałem, tak jak nam się teraz przytrafiają. To tam zresztą z chłopakami rozmawiałem, to absolutnie mówią, że nie było rzutu karnego, a sędzia do tego doprowadził. Doprowadza do tego, że wiele urazów jest w takim meczu, bo to był mecz walki, to były dwa zespoły, które walczyły, które nie oddawały żadnego metra na boisku, a jednak no niestety ja jestem trenerem piąty mecz jakby w pierwszej lidze i uważam, że sędziowanie jest bardzo słabe i w każdym meczu praktycznie sędziowie popełniają bardzo dużo błędów i uważam, że jeżeli nie zrobi, bo widzieliśmy też w Ekstraklasie taki błąd teraz i sędzia wyrzuca trenera za to, że jakby reklamuje to, że Wszołek tam, przypomnę, w wczorajszym meczu został łapany za nogę. Jeżeli trener mówi, czy reklamuje to, że tam był, dopatruje się faulu, to za to ma wylatywać jakby na trybunę i to jest tylko w jedną stronę. My nie możemy w ogóle nic powiedzieć. I ja bym chciał to jakby zmienić i dlatego ja nigdy na temat sędziów staram się nie mówić, ale dzisiaj po prostu to co wyprawiała ta trójka czy czwórka sędziów, to jest kurwa katastrofa polskiej piłki, tak? Także ja tyle mam do powiedzenia.